Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Koleje za sterami Hutnika Kraków. Dzień dzisiejszy rozpoczniemy od zespołu. Jak wiecie, zostało nam dwa trzy spotkania do końca, więc zaczniemy od zespołu. Zaczniemy od yy, kontrak- kontraktów, które mamy. Frączczak. Negocjuj kontrakt. Przedłużamy kontrakt z Frączczakiem. Myślę, że dwa lata spokojnie. Czeka nas, czekają nas puchary, czeka nas e, na pewno walka w eliminacjach. Ważny o, kontroferta. To rok. Akceptuję. Pensja. Będziemy szaleć. Jest siedem, ok. Dobra, niech będzie. Idziemy dalej. Marcinkowski. Podpiszmy. Podpiszmy. Najwyżej sprzedamy, najwyżej będziemy szukać kogoś nowego. Sporadyczny, ale to jest właśnie, to jest dobre w Jakubie Marcinkowskim dwa lata, że ma rolę w zespole, którą akceptuje i możemy sobie spokojnie pracować, nie zważając na to. Super. osiemset pięćdziesiąt bonus. Jasne, że nie ma problemu, ten budżet nie jest z gumy, ale też nie przesadzajmy. Głogowski. Przedłużamy. Pewnie teraz kilku z Was, którzy to oglądają, sporadyczne występy, pukają mi się po głowie. Trzy lata. Ignoruj. Jeżeli znajdziemy jakiegoś lepszego obrońcę, ale tak jak mówię, Głogowski, damy mu tysiąc. Głogowski jest dobrym obrońcą pod tym, pod względem zmian. On naprawdę jak gra, to gra stabilnie dobrze. Negocjuj kontrakt, jeden rok, trzydzieści dwa. Tu będziemy szukać alternatywy. Mrowca jest dobry, jeszcze jeden sezon może pogra. Dobra, damy mu, znegocjujemy kontrakt na rok, przedłużenie, ale wydaje mi się, że już trzydzieści dwa lata będziemy musieli szukać rotacyjny, będzie chciał ważne. Wspaniale, ok. Oferta na rok. Super. Zignoruj, ok. osiemset. I tak mówię, raczej do sprzedania. Raczej do sprzedania, choć jest bardzo dobrym zawodnikiem. Ok.
Jest bardzo dobrym zawodnikiem, ale tutaj raczej chcemy budować coś więcej. Kowalski, przedłużamy kontrakt. Fajnie w Pucharze Polski zagrał, fajnie się pokazał. Możemy sobie tutaj ten kontrakt spokojnie akceptuj, sporadyczny. No i fajnie, bo może w końcu yy, na cztery lata, dwa, dobra, akceptujemy. To będzie taki odcinek, gdzie podbijamy sobie kontrakty. Żeby was nie zanudzić, to na koniec strzelimy mecz z Piastem. Albo i nie. Nie no, żartuję, raczej strzelimy. Czy na zegarek jest jeszcze młoda godzina. Kielich przedłużamy, ale też damy mu sporadyczny, żeby tutaj zbytnio nie wojował, kiedy nie Doc będzie grał. Oczywiście sporadyczny. Kontroferta dwa lata. Zobaczymy, czy przyjmie. Dobra. Akceptuję i powinno się podstawić tysiąc dwieście od razu. tysiąc dwieście. Będzie chciał pewnie jakiś bonus za podpis. No oczywiście, nie wiem, to chyba z automatu siedem osiemset jeden menadżer i leci po prostu po kolei. No zobaczymy. Urbańczyk. Dobry zawodnik na C D. Defensywny pomocnik. Ważny. trzydzieści jeden rok jeszcze. Zignoruj. Dobra. Port. Zastanowię się. Miechówka tak. Nie wiem, czy dzisiaj przedłużymy wszystkim, bo tu będziemy, spędzimy z dwie godziny w przedłużaniu. A ten odcinek nie może e, rotacyjne występy, nie może trwać wiecznie, tak? Akceptuj dwa lata. Młody Marcin Miechówka, akceptuj bez... Nie mówię, że zostanie, chciałbym, ale... Dobra, damy mu tysiąc. Zawadzki, pięć lat, Caruso, dobrze. Rok Chmiel. Chmielowi przedłużymy, bo tutaj chciałbym, żeby na tej prawej stronie grał i żeby był zawodnikiem, który oferta dwa lata. Uuu, odrzuć klauzulę.
I pewnie da siedem osiemset. Założę się. Nie, U jedenaście, no dobra. Majda. Przebojowy lewy pomocnik zastępował Kowarika często. Rotacyjny, jasne. cztery lata. dwa. Dobrze, nie spierajmy się. Stój. Dajmy mu siedemset pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy się zgodzi. Uczciwa propozycja i starczy. Rakels, nie przedłużamy. I, i tym sposobem praktycznie wszystkich obsłużyliśmy fajnie. Mamy koniec sezonu. Zobaczymy sobie na, na zawodników, którzy znaleźli nam, których znaleźli skauci. Pamiętajmy, że szukamy Park. Okay. Pamiętajmy, że szukamy Patrick Wood. Ok. Szukamy wzmocnień na pewno. No właśnie. Na jaką pozycję? Każdą. Każdą, każdą pozycję. Rakels odejdzie, więc przyda się nam napastnik. Well, okej. Okay. Dobrze, zobaczmy pomocnik. O, jest Arik, dobrze. Bartosz Baranowicz. Cybulski. Pięk. Wolskiego bym sprzedał i na prawą, na prawą e, pomoc ściągnąłbym jakiegoś zawodnika, który dawałby tam nam jakość i rywalizował z Chmielem o wyjściową jedenastkę. Filip Cichocki.
Obrona też jest do przebudowy. Doc, Beoira. No ciekawe, ciekawe. Bo i jacy zawodnicy przyjdą do Król, Filip Wójcik. Tak, usuniemy go z listy życzeń. Grek, Solarski. To byłby ciekawy gracz. Rod, nie swój. Wójcik. Na razie bramki nie zmieniamy obsady. Richards. No nic, będziemy szukać, będziemy myśleć nad mm, tymi wzmocnieniami na pewno. Mam nadzieję, że ktoś do nas przyjdzie. Zespół. Popatrzmy na dzień meczowy. Doc, Caruso, Takac. Tutaj widziałbym też Rakelsa, Azamasa. Mrowca się wykurował, więc skoczy do składu. Chyba na ten moment tyle. Jedynym chyba zawodnikiem, którym nie przedłużyliśmy, jest Kort. Tutaj chyba nad nim się jeszcze zastanowimy, jak to będzie wyglądało. Przejdź do meczu. Tak jak mówię, dzisiaj ostatni mecz rozegramy sobie w, podczas tego odcinka. Tutaj mamy załatwioną sprawę jakieś transferowe. Piłkarze obserwowani są do drużyny. Na pewno ktoś przyjdzie, na pewno ktoś odejdzie. Tutaj chyba chciałbym, żeby odszedł Wolski. Tutaj chciałbym, żeby Chmiel miał innego partnera na tym boku. Płużycki. Będziemy szukać S P D D, S P D, e, zawodnika, który będzie podejmie walkę z Urbańczykiem. Płużycki przegrał tą walkę i te mecze nie miał jakichś spektakularnych. Czasem grał lepiej, czasem gorzej, ale tutaj chciałbym, żebyśmy przed tymi meczami pucharowymi pozyskali naprawdę zawodnika, który da nam jakość w tych odbiorach. Będzie to zauważalne. Nie bronią go po prostu liczby. Doc.
Takac. Świetnie do Brandstattera. Brandstatter już widzi bramkę. E, tak jest, Hutnik prowadzi z Piastem Gliwice jeden do zera. Dziewiąta minuta. Jak widzicie, końcówka sezonu, jesteśmy, jesteśmy przecież już spisani na straty, bo tutaj mistrzostwa nie będzie, raczej środek tabeli, ale gramy, nie odstępujemy od tych spotkań, gramy je do końca. Te trzy spotkania mogą tylko nam pomóc mentalnie ułożyć tą drużynę. Tak się stanie, mam nadzieję. Leśniak, lepsze przygotowanie przed sezonem, jeszcze turniej przedsezonowy nas czeka, teraz świetnie McManus, ale z faulem. Tak mówiłem, będziemy szukać środkowego obrońcy. Mrowca jest bardzo dobrym zawodnikiem, ale e, no, chciałbym, żeby ta kadra przed pucharami była wzmocniona. Teraz Frączczak na szczęście nie musiał interweniować. Amajew. Amajew. Miel. Kolecki. Frączczak broni. dwudziesta minuta. Hutnik zdaje się Miel przegrał pozycję. Strzelecki. Świetny. Leśniak. Dobrze, Mrowca. Brandstatter, Chmiel, Caruso, Peoira, Kowarik, Kowarik, Kowarik. Mamy dwa zero? Nie. Obok bramki. dwudziesta trzecia minuta. Hutnik układa sobie ten mecz pod siebie. Takac. Caruso. Mamy kolejną bramkę w wykonaniu tego pomocnika. dwa do zera. Dał nam finał, daje nam kolejną bramkę w meczu z Piastem. Wydaje się, że jest to udany transfer Franka Kule.
Napiszcie mi w komentarzu, który transfer z tych trzech karier uważacie za najlepszy. Śledzicie, jeśli oglądacie te spotkania, które uważacie za najlepsze wzmocnienie, ale może wymieńcie po jednym transferze z każdego sezonu, czyli znaczy z każdego sezonu, z każdej kariery, czyli Wisły Kraków, Wieczystej Kraków, Hutnika Kraków. Jeden transfer, który waszym zdaniem każdego, z każdej kariery jest takim kluczowym transferem, który dał tutaj moc tym drużynom. Brandstatter, Brandstatter, Caruso. Po tych niewypałów transferowych pewnie byście więcej znali. Pierwsza połowa za nami, statystyki. Przewaga lekka Piasta, ale bramki po stronie Hutnika. Dobra skuteczność Hutnika Kraków. Gramy na wyjeździe i pomimo tego, że gdzieś tu posiadanie piłki kuleje, pomimo tego, że mniej tych strzałów oddaliśmy na bramkę Piasta, to jednak prowadzimy dwa zero. Skuteczność lepsza. Takac, Takac, będzie strzał, poprawienie statystyk minęło, minęła ta piłka. No, można było powiedzieć, że niewiele brakło do kolejnej bramki Hutnika Kraków na stadionie Piasta Gliwice. Teraz Caruso, walczymy o zebranie tej piłki. Niestety Piast Gliwice przejmuje futbolówkę. Już Amajew, już Szczepański, już tak, akcja idzie do przodu. Dziczek, Leśniak, Doc zatrzymuje. Odnośnie jeszcze tych transferów, wydaje mi się, że Wisła Kraków jest prowadzona ta, ta kariera z taką troszkę dozą nonszalancji. Tych transferów jest sporo, ci piłkarze się wymieniają, co chwilę są sprzedaże, co chwilę się coś dzieje na tym rynku transferowym, a Hutnik Kraków chyba bardziej tak stabilnie, rzut karny, Moskur fauluje Kowarika.
No i będzie trzy zero. Brandstatter. Lewo, prawo. Lewo. Mamy trzy zero. Co tu dużo powiedzieć. Zejdzie Brandstatter, wejdzie Rakels. To jest raczej jego ostatni sezon w tym klubie. Dziuba za Takaca, za Caruso, za Caruso Michówka, Hajda za Chmiela. Tym razem Hajda na prawą stronę. Próbujemy cały czas trzymać się przy piłce, ale na razie huknął z daleka Majew, nieskutecznie. pięćdziesiąta trzecia minuta, Doc, Urbańczyk traci piłkę na rzecz zawodników Piasta. Przejął Piast teraz inicjatywę. Po zmianach na razie nie możemy. Rakels, zbiera się Rakels do tej akcji. Rakels, zablokowany strzał weterana Hutnika Kraków. Oj, teraz błąd obrony, puścili Amajewa. Akmanus musi wracać, czy zdąży ustawić obronę? Tak jest, wystukał tą piłkę spod nóg Amajewa, nie pozwalając mu oddać strzał na bramkę Frączaka. I teraz błąd znowu Hutnika. Amajew, Frączak, tym razem Frączak wychodzi z tej opresji. Hajda, w końcu Hajda dotknął piłkę, Dziuba, Rakels, Rakels powalczył. Statystyki tego spotkania. Nie udało nam się dogonić Piasta Gliwice.
Dziękujemy za poświęcenie nam tych paru chwil. Chcielibyśmy zadać kilka pytań.
Przejdziemy bardzo szybko przez ten wywiad pomeczowy. Jak widzicie, morale zespołu bardzo dobre.
Dziękuję.
No i zobaczymy, co wydarzy się w kolejnych odcinkach. Już przejdziemy przez te wyniki skautów w następnym odcinku. Za dzisiaj Wam dziękuję. Ósme miejsce Hutnika Kraków. Zmierzamy po więcej. Mamy szansę awansować wyżej. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.